Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj mam filmik, że nie wiem, co robić. Jedyne, co tu mam, to bączki. Pomarańczowy, zielony. Kręcić się da. Poradzę ten dłuższy. A. Nie wiem, czekam na mamę, odrabiać mi się lekcji nie chce. Las, dzisiaj będzie w lesie chyba przepięknie. Chcę tak sobie do lasu iść. Nie wiem, w lesie będzie chyba ładna pogoda, ptaszki sobie na pewno pośpiewają i będzie super. I tak mam na dzisiaj plany. Bączki i las. I czekam na mamę. Ale odrabiać lekcji. Więc lekcji nie mam dużo, ale tu jeszcze się pobawię trochę i za chwilę mama na pewno przyjedzie. Kręci się. No i jak się Wam podobał filmik, co miałam na planach, to pa!